Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was znowu z haulem zakupowym. Tym razem mamy tak, eobuwie, AliExpress i ta jedna mała rzecz jest z Vinted. Więc co, nie będę przedłużała, zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, to jest eobuwie. To są klasyczne, standardowe superstary. Kupiłam je teraz w promocji piątku, do, na pewno do niedzieli. Była na, niej, na nich promocja. Ja mam je w rozmiarówce młodzieżowej w rozmiarze trzydzieści sześć i dwie trzecie i w promocji chyba było, kurczę, nie powiem Wam ile procent zniżki, ale za nie zapłaciłam dwieście dziewięć złotych, gdzie w rozmiarówce damskiej trzysta dziewiętnaście. Poprzednie też miałam w rozmiarówce młodzieżowej, nie w dziecięcej, ani nie w damskiej. Z tego co wiem, to one chyba tylko się tutaj podbiciem gdzieś różnią, parę milimetrów jest różnicy. Ale mi to nie przeszkadza. To jest mój drugi już Superstar. Poprzednie bardzo szybko coś zniszczyłam. Mam nadzieję, że to będą na dłużej mi służyć. Więc nie będę przedłużała. Superstary białe z czarnymi lampaskami, lampaskami, paseczkami. <laughs> Dobra, przechodzimy dalej. Kolejną rzeczą jest, jest moje zamówienie z AliExpress. Tylko musicie chwilę poczekać. Ja muszę to wypakować. Potrzebne mi jest przede wszystkim, potrzebne mi są przede wszystkim nożyczki, więc czekajcie chwilę. Ok, wypakowałam dwie rzeczy, ale nie, nie rozrywałam całej tej folii. Zobaczcie, jak fajnie zapakowane okulary mi przyszły. Za te okulary dałam chyba dziewięć złotych, a za te drugie jedenaście albo dwanaście, już nie pamiętam. Dobra. No, nie rozrywałam ich wcześniej, chciałam pokazać Wam, jak, o, jak świetnie okulary przychodzą zapakowane. Teraz trzy godziny dalej, dalej próbuję rozpakować. O. Okej. Okay. Odpakuję pierwsze. Takie nieduże, czuć, że plastikowe, ale tu fajnie mają silikonowe uszka. Nie za duże, nie za małe. Mam nadzieję, że fajnie mi się będą sprawować. A drugie, już jest większa szkoła jazdy. <laughs> Jestem bardzo mile zaskoczona z tego, jak one są zapakowane. U.
Aha, te są już takie lustrzane. Teraz widzicie, na czym stoicie. Podkładki, książki. Hm. Powiem Wam, że te są fajne. I ostatnią rzeczą jest etui do telefonu. Mam manię, ale to chyba każdy ma. To jest do Realme osiem i tutaj jeszcze jest na palec. Za etui dam piętnaście złotych. Powiem Wam, że szczerze, że kiedyś te etui były o wiele, wiele tańsze. Teraz, żeby kupić tanie etui na AliExpress, to graniczy z cudem. A to jest fajne, takie miękkie, bo poprzednie, które mam, o to, ono nie jest do mojego telefonu. Nawet jest ciuteńkę większe i trochę mi lata w tym telefon. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Szkoda, że z tym sobie nie zamówiłam, bo nawet fajnie to pasuje na rękę. Ono jest chyba w takim samym odcieniu. Dobra. I ostatnią rzeczą, którą Wam pokażę, kupiłam na Vinted urządzenie do peelingu kawitacyjnego. Ulotkę. Oj, przepraszam. Tak, peeling kawitacyjny. Urządzenie jest nowe. Tak się prezentuje. Tutaj ma tą łopatkę. Nie wiem, czy ostrość złapie, czy nie. I działa. Świeci się? Działa. Nie próbowałam na twarz, na razie nie miałam okazji. Może w przyszłym tygodniu spróbuję. I peeling był, jak Wam wspomniałam, nowy. I za niego dałam pięćdziesiąt złotych. Ładowany jest na kabel U S B. Tak się prezentuje. Ale powiem Wam, że nie wiem, czy nie przepłaciłam, bo później widziałam na e-zebrze za czterdzieści pięć złotych w promocji. Także to są te moje niewielkie zakupy. Buty, okulary, to etui <laughs> i peeling. Więc co, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!